Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Wiedźmin dwa. Ja jestem Yuno i właśnie wracamy do Vergen pogadać z Filippą. Mimo że patrzę, upiory nas tutaj gonią. Dobra, gonią, gonią i przestaną. Mam przynajmniej taką nadzieję. O, i teleportnie nas chyba od razu, nie? No to może lepiej miecz schowajmy, bo znowu się nas o to czepiać zaczną. Hmm. Jeszcze żeby znalezienie Filippy było takie proste i przyjemne. A to oczywiście czeka nas jeszcze gubienie się, e, które już pewnie znowu doprowadzi mnie do szału, no ale może nie będzie aż tak źle. E, znaczy, dobra, szykujcie się na to, że będzie tragicznie. Dobra, oni i tak nas tu pewnie nie wpuszczą. Więc musimy lecieć aż tędy gdzieś. Tutaj. Hm. To miłe, że wreszcie udaje mi się od razu, prawie od razu trafić, gdzie trzeba.
A to kurwa! Głupia byłam. Naciesz się tą chwilą, Wiedźminie. Filippa Eilhart oszukana przez tanią dziwkę z Nilfgaardu.
Zdarza się.
Znajdę ją.
Dobrze, że przynajmniej tania była.
A kiedy ją znajdę, zabawimy się jak nigdy wcześniej. Będzie żałować, że jej matka się nie wyskrobała.
Róża pamięci przepadła.
Otóż nie. Żmija Cynthia tak się śpieszyła, że zostawiła swoje bibeloty. Wśród nich, a i owszem, róże pamięci Triss Merigold. Czas ucieka, Geralt. Ten kwiat umiera.
Więc na co czekamy?
Wow, mamy nowy poziom. No i przeciążonego Geralta.
Chciałeś o czymś por...
E, mm, liczyłam, że,
Pamiętaj o antidotum dla Saskii. To bardzo ważne.
mhm, że będę mogła e, jej coś sprzedać na przykład. Hmm. A, mam oddać jej składniki. No dobra, tylko że e, skoro Geralt jest przeciążony, to może poczekamy troszeczkę z odpoczynkiem. Tak. W sensie, no, z odpoczynkiem, aż się mi tu jakiś kupiec może zmaterializuje gdzieś.
No gdzieś jakiś powinien być. Dobra, może trochę mi to zajmie. Ale dobra. Spacerkiem też jest miło, co Geralt? Tam chyba gdzieś blisko tej bramy stał jakiś kupiec, tak? Czy mi się już wymyśliło to? No ten jakiś dziwny taki był. Nie widzę na mapie nawet. Miejmy nadzieję, że kupi od nas co nieco, bo niebezpiecznie jest się tak zawalić przedmiotami i nie mieć co z nimi zrobić. Pohandlujmy właśnie. E, zaraz zbroję. Raczej nie. A są? Gdzie są rupiecie? O, tu. Mhm. Rzemiosło. O, może trofea. E, skargi można mu sprzedać. E, to i tak jest raczej tylko takie dla śmiechu, to zaraz do zbroi nam dodaję, a to żywotności więcej. Dobra, to z Keirana wolę mieć. Mm. Ulepszenia jakieś. Nie wiem. To może z broni. Nie wszystkie przecież używam. Mm. Zaraz wyjdziemy z tego. I sobie popatrzę, co ja w zasadzie mam. E, to jest ten nasz, to jest tak. Mm. Negocjatora chyba będzie można. W ogóle można mu trochę broni chyba posprzedawać, co? Bo tak noszę te wszystkie miecze i w zasadzie nie są mi aż tak potrzebne. Mm. Dobra. Teraz sobie jeszcze popatrzę na miecze, e, miecz srebrny, jaki bym tutaj mogła. Mm.
No dobra, ten Geraltowi damy. Mm. Czyli ten z Kaer Morhen będzie można sprzedać. Ten, a z tymi to nie wiem. Ojejku, wiem, że trochę to wszystko trwa, czyli tak, e, z Kaer Morhen, z tego. No i pięknie. Mm. Czyli teraz już wracamy chyba do Filippy, tak? Znaczy, no takie miałam plany przynajmniej.
Oho, Wiedźmin.
Mm, znowu się kręcą bez sensu. Hm. Może też powinnam trochę talentów rozdać. To by nie takie głupie było.
Jak, przemyślałeś sprawę? Sam nie wiem.
Mm. A no właśnie, bo potem też różnie może być.
A nad czym tu się... Iorweth to nie byle krzykacz.
Medytacja. Bohater, o właśnie. Czyli tak, znaki może by się trochę... Obrażenia od znaków. Tak. Co to jest? Moc. Powiedzmy. A tutaj? To, co to jest? Mm. Czy... O, to jest dobre. No i z tym wszystkim chyba już naprawdę można lecieć. Żeby dowiedzieć się, co tam ta Filippa zrobi z tym, co jej damy. Gdzie ona jest? Jest.
Chciałeś o czymś porozmawiać?
Twoja kolej, czarodziejko. Mam już wszystkie składniki, których potrzebujesz do uzdrowienia Saskii.
Zatem do dzieła. Scoia'tael, odsuńcie się!
O rany. Nie lubię takich wielkich strzykaw. Przerażają mnie.
Moja ulubiona gałąź magii. Lesbomancja.
<laughs> Boże, co za teksty tu lecą. A taka podniosła chwila była.
Jak się nazywasz?
Sasente.
Jak cię wołają?
Saskia.
Pamiętasz, co się stało?
Mm, trucizna. Otruli mnie. Ile czasu minęło? Co z bitwą, żołnierze Henselt?
Spokojnie, wciąż możesz wygrać swoją bitwę. Pójdę ogłosić, że wróciłaś do żywych.
To tobie zawdzięczam życie?
I Filipie.
Dziękuję, Geralt. Odwdzięczę się, masz moje słowo. Udało wam się zdjąć klątwę?
Nie, ale jesteśmy niemal gotowi. Jednym z przekaźników mocy jest miecz Vandergrifta.
<laughs> Trzeba było go wziąć. Dla mnie to tylko kawałek żelaza.
Scoia'tael nie dopuszczali do ciebie nikogo poza Filippą. A jej nie pozwoliliby zabrać twojego sławnego miecza. Wkrótce spróbuję zdjąć klątwę.
Dlaczego mi pomagasz?
Hmm.
Powiedzmy, że zgadzam się z waszymi ideałami.
Hm, może jeszcze będzie z ciebie rewolucjonista.
Jestem za mało krwiożerczy. Swoją drogą nie zastanawiać się, dlaczego wszyscy twoi dowódcy to urodzeni mordercy?
Przeszło mi to parę razy przez głowę. Dla niektórych pokój może okazać się trudniejszy od wojny.
Mogę ci zadać prywatne pytanie?
Mhm.
Jak się w to wpakowałaś?
Tak mnie wychowano, a właściwie tak wychował mnie ojciec. Matka umarła po porodzie. Ojca prawie nie znałam. <laughs> Był trochę podobny do ciebie. Nigdy za długo w jednym miejscu. Zanim odszedł, nauczył mnie dwóch rzeczy. Honoru i poczucia wolności. Mogłam o tym zapomnieć albo zacząć walczyć.
No cóż. E, ciekawe te mm,
Powodzenia, Wiedźminie.
teksty.
Będziemy czekać.
No dobra. O, oreny, oreny. I wychodzimy, dobra. Idź do krypty w lesie. Ojej, a jak to na mapie wygląda? Dobra, nie wydaje się to jakoś wielce skomplikowane. Po prostu chyba trzeba przeleść przez... Nie wiem, tam w pobliżu jakichś tych katakumb czy coś za miasto na pewno.
Ludzie są jednak dziwni. No mów.
Tylko nie wiem, czy akurat przez tę bramę ja tam się wydostanę, czy muszę innym przejściem. No bo może tędy jakoś dam radę przejść. Fajnie by było. No nic, zobaczymy. W sumie odcinek jeszcze młody, to może coś się da tutaj ugrać.
Nie wiem może do końca co, ale tam przez te leże trolla, czy jakoś tak jak się przejdzie, tam w sumie dużo było takich odnóg, odnóżek, różnych dróżek. A, tak fajnie rymują, co? Ojej, aż tu. No nic, no, liczę, że jakoś mi się uda, na czuja. W sumie chyba lepiej tutaj będzie zapisać, bo po prostu różnie może być. Dobra, po prawej jest mgła, to nawet nie próbują tamtędy leść. A tutaj, no, pewnie nas różne rzeczy czekają. Tam też były jakieś drzwi, których wcześniej otworzyć nie mogłam. Takie drewniane, nie wiem, czy je kojarzycie, czy nie. A, zaraz. Jakbym sobie tędy poszła, to może mi to coś da? Miejmy nadzieję. Dobra, tutaj trolle jak siedziały, tak siedzą. Nie wiem, czy dobrze idą. <laughs> Tak, od razu. Już sobie zastrzegam, że nie wiem co, gdzie i jak. Znaczy wskaźnik coś mi tam pokazuje niby to. Nie wiem, gdzie jest Geralt. O nie. Lecą w jakimś dziwnym kierunku w ogóle. Hmm. Te skały wyglądają jak twarze z profilu. Mam iść do krypty w lesie, tak w ogóle. A krypta w lesie, no powinna być w jakimś lesie właśnie. Tutaj te wszelkie jakieś posążki, no coś tam mi się kojarzą. Eee, nie wiem, czy to będzie to, czy ja się wracam. Nie no, wróciłam się głupio. Hmm. Czyli dobra, to jest ciągle jeden i ten sam posążek, który okrążam w zasadzie z każdej możliwej strony. Dobra. No tutaj coś jest, fajnie. Tylko że chyba potrzebują klucza, tak? No właśnie. I do tego też potrzebują klucza. Hm.
Czyli tak, tam były te... Chociaż tam były też, też katakumby. Hmm. Bo jak... Może ja mam w ogóle tędy się przeprawić? O rany, to niestety może być możliwe. Ojej, to by oznaczało naprawdę długą wędrówkę, której chyba wolałabym uniknąć. Ale której pewnie uniknąć się nie da. No ale czego się nie robi dla symbolu śmierci? Hm. Wielu rzeczy się dla niego pewnie nie robi. Nie wiem, czy dobrze biegnę. W sumie tak ten wskaźnik się pokazuje, że uwierzyłabym, że biegnę dobrze, ale, ale pojęcia nie mam. Jeśli to się jakoś tędy idzie, no to przecież podobna droga była tam do tych kryształów snów i to mnie trochę martwi. Hmm. No tak, zalazłam w miejsce, które jest takie bardzo zabucowane. Pięknie. Hmm. To może poszukam trochę bez was i wrócę, jak już będę wiedziała, gdzie iść. Dobra, jestem i tak strasznie się tam e, kręciłam, gubiłam, e, aż wróciłam w zasadzie do mieściny i ten znacznik w ogóle wygląda jakoś bliżej tutaj tego miejsca i sobie myślę, że może nie
A ty, miła, wierzysz tej dziewczynie?
Nie lubię cię, Wiedźminie.
głupio jest pójść jakoś tędy. Nie wiem. To by było dość e, chyba rozsądne. I to chyba jest to. No tak, więc to jest wyjątk- to było wyjątkowo głupie, co ja próbowałam zrobić. Brawo ja.
Hm. No, jakaś komedia po prostu wiedźmińska. No normalnie ja i Geralt to jak głupi i głupsza, bo... Mm. No ja nie wiem, jak to możliwe? Hm. Nie w tym kierunku, w ogóle sobie tam biegałam bez sensu, jakąś mgłę dodatkową <laughs> znalazłam. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale no, jak widać jest. I mam nadzieję, że odcinka nam starczy na dojście gdzieś, gdziekolwiek. Nie wiem, znowu przez jakieś mokradła i co nie tylko. Mam nadzieję, że Geralt ma jakieś kaloszki dobre, bo zaraz będzie cały przemoczony. I jak zwykle nie wiem, jak tutaj mam się gdzieś przedostać. Hmm, jakby miejsce mocy, tylko że coś... O, to co, czyżby w tych katakumbach było? Symbol śmierci. Hmm. Nie no, to wygląda jakby raczej gdzieś na górze było. Chyba. Hmm. A może nie? Hmm. To jest dziwne, ale w sumie symbol śmierci raczej powinien być w katakumbach. To przynajmniej byłoby takie logiczniejsze, co? Oho. Upiory? Świetnie.
Ale jesteś brzydki.
Nawet dwa, trzy, dużo was, dużo was. Dużo was do pieczenia Geralta. <laughs> A, macie. Ej, dużo ich tak będzie się pojawiało, bo w sumie tego się nie spodziewałam. Znaczy nie spodziewałam się, że jeszcze czeka mnie na dosłownie koniec odcinka walka jakaś taka. Mocniejsza czy nie, ale jednak walka. A masz? Ty też mi tu nie pod... O, przepraszam, nie podskakuj, nie podfruwaj.
Hmm. Patrzę, że te obrażenia, które Geralt tu zadaje, są wyjątkowo słabe. Nie wiem, dlaczego tak jest. A masz, upiorze zły. Hmm. Ciekawe, czy to w ogóle, tak jak myślałam, w katakumbach ma być ten symbol śmierci. Wygląda, że tak. Hm. No nie wiem. Esencja śmierci oczywiście. Mutagen żywotności. Co to jest? Aha, sukno. Dobra, szkieletorów. Nie wiem, czy jest sens wszystkie je sprawdzać. O reny. Ale jest i upiór. W sumie się nie dziwię, że ktoś się wkurzył, że go tak rozwinęliśmy. I co, tym razem tylko jeden? Nie. Więcej. No to sobie jeszcze na koniec odcinka towarzystwo zafundowałam, co? A nie, jeden. E, to jeden problem nie jest. Tylko pytanie, czy jest sens resztę rozwijać. Hmm. Nie wiem, na pewno jest sens zakończyć tu odcinek, więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!